Dzień dobry wszystkim. Na dzisiejszej lekcji omówimy sobie figury z grupy czworokątów. Ten temat macie także w podręczniku i zaczyna się na stronie, już mówię, pięćdziesiąt siedem. Popatrzmy najpierw na podział czworokątów na obrazku. Mamy do dyspozycji takie figury jak kwadrat, tutaj zamalowany na niebiesko. Jest to figura, która ma wszystkie boki równe. Także wszystkie cztery kąty ma równe, mają dokładnie dziewięćdziesiąt stopni, te wszystkie kąty. Jeżeli wiemy, że mają wszystkie po dziewięćdziesiąt, a jest ich cztery, to od razu można sobie policzyć, że suma tych czterech kątów będzie wynosiła trzysta sześćdziesiąt stopni. I tak jest w każdym czworokącie, tak? Suma kątów w czworokącie daje trzysta sześćdziesiąt stopni. Zielony to prostokąt, ma boki, które leżą naprzeciw siebie równe, natomiast kwadrat miał wszystkie równe. I ym, boki, które sąsiadują ze sobą, czyli ten pionowy i tutaj poziomy, przecinają się pod kątem prostym. Natomiast boki, które leżą naprzeciw siebie, są do siebie równoległe. I teraz, jeżeli te dwie figury nieco pochylimy, otrzymamy romb i równoległobok. Romb to jest właśnie taki pochylony kwadrat. Dalej pozostaje własność, że boki mają równą długość, natomiast już, już z kątami jest inaczej. Tutaj mamy dwa kąty ostre, które będą miały taką samą miarę. Tutaj natomiast mamy dwa kąty rozwarte, które też mają taką samą miarę, ale jak dodamy cztery kąty do siebie, będzie trzysta sześćdziesiąt stopni. Równoległobok to taki pochylony prostokąt, który zachowuje długości boków tak jak w prostokącie, natomiast znowu kąty, które leżą naprzeciw siebie, są sobie równe, czyli ten i ten, i to są dwa kąty ostre, oraz ten i ten, dwa kąty rozwarte. I suma tych kątów wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni w każdym czworokącie. I trapez. O trapezach jeszcze będziemy mówić, ponieważ jest kilka rodzajów tych trapezów. Trapez ma podstawę dolną, podstawę górną, dwa ramiona, no i kąty tutaj dwa ostre, dwa rozwarte. Suma ich wszystkich także wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni. Mogą być też dowolne czworokąty, warunek, że muszą składać się z czterech boków i czterech kątów. Pod tabelką macie opis tych wszystkich figur. Tu kolory są zachowane. Jeżeli kwadrat był niebieski, to tutaj y, opis także y, jest w kolorze niebieskim. Tak?
Patrzymy tu na kwadrat. Jeżeli chcemy poczytać o prostokącie, no to patrzymy na prostokąt, który jest w kolorze zielonym i opis także jest w zielonym, tak dalej, tak? Jeszcze tu jest mowa o przekątnych w opisach. Przekątne to są takie długości boków, które łączą przeciwległe wierzchołki. Jedna przekątna, druga przekątna, tak? Tak samo w kwadracie można je narysować. Tak samo w rombie. One łączą tu przeciwległe wierzchołki ze sobą. Także te opisy trzeba wszystkie tutaj y, poczytać i się nauczyć i pamiętać o tym, że suma kątów w czworokącie każdym wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni. Natomiast wiadomości o kątach były już wcześniej, tak? Kąty ostre, rozwarte, więc y, należy tamte pozostałe wiadomości pamiętać. I na następnej stronie, stronie pięćdziesiątej ósmej, mamy pokazane trapezy. Y, I mamy takie nazwy. Trapez prostokątny, ponieważ tutaj z jednej strony wygląda jak prostokąt i ma dwa kąty proste. Następnie trapez równoramienny ma dwa ramiona, jedno z tej strony, drugie z tej. Jeżeli one są równe właśnie, to mówimy o trapezie równoramiennym. Popatrzcie na kąty. Przy podstawie są dwa kąty alfa, te zielone. One są równe i na górze są dwa kąty rozwarte beta. Suma wszystkich oczywiście trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli dwa kąty alfa i dwa kąty beta w sumie dają trzysta sześćdziesiąt. I mamy dowolny trapez, który ma podstawę dolną. Tutaj podstawa dolna. Tutaj też jest podstawa. Podstawa górna, one są równoległe do siebie. No dwa ramiona, które tutaj nie mają tej samej długości, dlatego jest to trapez dowolny. I są też już różne kąty, alfa, beta, gamma, delta. No i jak dodamy alfa, beta, gamma i delta, to też razem otrzymamy trzysta sześćdziesiąt stopni. No i teraz właśnie na stronie pięćdziesiątej dziewiątej mamy zadania, które macie rozwiązać i do mnie przesłać. Omówię pokrótce te zadania. Tutaj w pierwszym zadaniu należy policzyć długość boku kwadratu i pojawia się pojęcie obwodu. Obwód w każdej figurze liczymy w ten sposób, że dodajemy długości wszystkich boków danej figury. No jeśli znamy własności, tak jak na przykład tutaj w kwadracie, i wiemy, że kwadrat ma cztery boki równe ze sobą, No to wystarczy tą liczbę czterdzieści osiem wtedy podzielić na cztery, pod warunkiem, że ktoś zna, że kwadrat ma wszystkie boki równe. W zadaniu drugim mamy serwetkę, która jest w kształcie prostokąta. No i mamy policzyć, ile taśmy potrzebujemy, żeby tą serwetkę obszyć. No to obszywamy z jednej strony, z drugiej, z trzeciej, z czwartej, tak? I wszystko trzeba do siebie dodać. Jest powiedziane, że z tej strony mamy sto czterdzieści centymetrów, a z tej osiemdziesiąt. No i znowu trzeba wiedzieć, że w prostokącie po drugiej stronie też będzie osiemdziesiąt, na górze też będzie sto czterdzieści. No i wszystko to trzeba do siebie dodać, tak, żeby wiedzieć, ile centymetrów tej taśmy potrzebujemy. Trzecia figura, równoległobok. Przypominam, że to jest taki pochylony prostokąt. Zachowane są też własności, że boki naprzeciwko siebie są sobie równe. No i jest podane jeszcze, że w tym naszym równoległoboku kąt ostry, czyli ten, ma czterdzieści stopni. Po drugiej stronie też jest kąt ostry i ma czterdzieści stopni, czyli czterdzieści dodać czterdzieści daje nam osiemdziesiąt. Natomiast jeszcze tutaj są dwa kąty rozwarte, które też są równe, czyli ten i ten, jakieś tam kąty alfa. No i pamiętajcie, że te dwa kąty alfa i te osiemdziesiąt razem powinno dać trzysta sześćdziesiąt stopni, bo tyle wynosi suma kątów w czworokącie. Więc od trzystu sześćdziesięciu odejmujemy osiemdziesiąt, tak, te dwa kąty po czterdzieści. I to, co nam zostanie, musimy jeszcze podzielić na dwa, bo mamy dwa kąty alfa. Zadanie czwarte. W zadaniu czwartym mamy trapez prostokątny, czyli z jednej strony wygląda jak prostokąt. Kąt ostry tutaj, tu jest kąt ostry, ma miarę czterdzieści trzy stopnie, ale przypominam, że prostokątny tu ma po dziewięćdziesiąt, czyli w zasadzie trzy kąty znamy. A suma kątów w czworokącie trzysta sześćdziesiąt, czyli jak ten sobie nazwę przez beta, to teraz jeden kąt prosty, dodać jeden kąt prosty, dodać ten kąt czterdzieści trzy i dodać nasz kąt alfa, którego nie znamy, powinny dać w sumie trzysta sześćdziesiąt stopni. Czyli musicie dodać dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i czterdzieści trzy i zobaczyć, ile brakuje do trzystu sześćdziesięciu. I zadanie piąte. Mamy trapez równoramienny, czyli taki, który ma dwa ramiona równe. I teraz obwód tego trapezu wynosi trzydzieści decymetrów. Przypominam, jeden decymetr to jest dziesięć centymetrów.
Ramię ma długość pięć. Ramiona są równe, ponieważ jest to równoramienny. Podstawa górna ma czternaście. Czyli właściwie nie znamy tylko podstawy dolnej, tak? Tutaj tego nie znamy, jakieś x. Natomiast wiemy, że jak dodamy wszystko, to otrzymamy trzydzieści decymetrów. Czyli dodajemy pięć, dodajemy pięć, dodajemy czternaście i tu musimy wymyśleć to, czego szukamy i to wszystko powinno dać trzydzieści decymetrów. Czyli tutaj trzeba poszukać, ile brakuje tu, tak, żeby wyszło trzydzieści. Zadanie szóste. Znowu mamy y, równoramienny, ale zobaczcie, że już trójkąt, tak? Trójkąt równoramienny to był taki trójkąt, który tutaj, tak, miał dwa ramiona równe ze sobą. I to ramię tu jest po, y, o długości sześć. Oblicz obwód trójkąta równoramiennego, którego ramię o długości sześć centymetrów, napisałam dwie szóstki, jest dłuższe od podstawy o trzy centymetry. To jeżeli ramię jest dłuższe, no to automatycznie podstawa ma być krótsza o trzy. No to tutaj, czyli tu musi być tak, że jest trzy, natomiast ramiona mają po sześć. Tak, widać, że podstawa jest krótsza od ramion, a ramiona są dłuższe od podstawy dokładnie o trzy. Mamy obliczyć obwód, czyli trzeba te trzy liczby do siebie dodać. I zadanie siódme. Mamy równoległobok, czyli pochylony prostokąt, w którym jeden bok ma długość osiem, a drugi jest od niego o pięć krótszy. No jak krótszy, to musimy jakby odciąć, czyli odjąć. I po drugiej stronie, no to mamy takie same długości, a obwód wszystko musimy do siebie dodać. I ostatnie zadanie. Mamy dwie figury, równoległobok, czyli pochylony prostokąt i romb, czyli pochylony kwadrat. No i wiemy, że jak dodamy wszystkie boki do siebie, no to one mają równe obwody. W rombie te wszystkie boki są równe, natomiast w równoległoboku, no to tylko te, które leżą naprzeciw siebie, są równe. Bok rombu ma długość siedem. Tak? To jeżeli jest podany bok rombu, no to tak naprawdę wszystkie boki rombu mają po siedem. siedem, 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 siedem. Czyli właściwie dla tego rombu możemy już obwód policzyć, bo to będą cztery siódemki, tak? Tutaj łatwo policzycie. Jak przejdziemy teraz do naszego równoległoboku i jest powiedziane, że jeden bok równoległoboku ma pięć, czyli ja tu wpiszę na przykład, o, zamiast tych xów pięć. No tak. Tu będzie na przykład pięć i tu będzie pięć. Tak? Wiemy, że te mają po pięć, czyli one razem mają dziesięć. I będziemy wiedzieć też, ile będzie miał cały, bo ma mieć taki sam jak romb. Czyli tutaj jak wyliczycie tą liczbę, no to ten obwód będzie identyczny, tak? Czyli pięć plus pięć plus dwa te boki czerwone, których na razie nie znamy i ja sobie nazwałam je Y-ami, to zrobię takie dwie krateczki, tak? Mają dać obwód taki sam jak naszego rombu tutaj, tak? Więc pięć i pięć to dziesięć. Tutaj obwód rombu, no to te cztery siódemki, czyli siedem razy cztery, no to tu powinniście wpisać, ile to jest i później się zastanowić, ile brakuje, żeby to się zgadzało, czyli ile trzeba dodać do tego dziesięciu, żeby wyszedł obwód taki sam jak przy rombie. Życzę miłego rozwiązywania. Korzystajcie z tych moich podpowiedzi, bo na pewno będzie dużo prościej. Treści zadań nie przepisujemy, robimy tylko pomocniczy rysunek i obliczenia. Obwód jeszcze może podam, oznaczamy O, B, W równa się, tak? I tutaj piszemy obliczenia. W takim razie do widzenia i do usłyszenia w następnym filmie.